Na wstępie dziękuję Wam za subskrypcję, lajki oraz komentarze. Zapraszam Was też do wspierania kanału, dzięki czemu materiały będą pojawiać się w lepszej jakości oraz będzie można więcej zrecenzować. A teraz zbędnie nie przedłużając, zapraszam Was do recenzji. Materiał ten nie jest sponsorowany. Piła łańcuchowa Delphi. 8-calowa, akumulatorowa. Zobaczmy, mamy takiego fajnego case'ika, naszą walizeczkę, dzięki której trzymamy nasze narzędzia i bierzemy się za rozpakowanie. Co mamy w środku? Instrukcja obsługi, parę rękawiczek, okulary ochronne, dwie baterie, dwie prowadnice, dwa łańcuchy, ładowarkę oraz naszą pilarkę akumulatorową. A, jeszcze wspomnę, że tutaj mamy zbiorniczek do nalewania oleju do smarowania naszego łańcucha. Tak pilarka prezentuje się z boku, ma osłonkę na łańcuch oraz tak z góry. Posiada zbiorniczek budowany do nalewania oleju, pokrętło do napinania naszego łańcucha, 8-calowa prowadnica oraz oczywiście dwie baterie 4 Ah, 21 V. I również silniczek, tutaj styczki do naszych akumulatorów. No i tak to wszystko ładnie z góry wygląda. Jeżeli ktoś będzie miał problem z napinaniem łańcucha, to należy ustawić tutaj pilarkę pionowo oraz wtedy napiąć. A tutaj widzimy możliwość ładowania naszych akumulatorów bezpośrednio poprzez wejście. Jest wbudowany w akumulator. Czerwona lampka sygnalizuje, że się ładuje, a zielona, że się już naładowało. Za pierwszym razem jeden akumulator będzie potrzebował aż do 4 godzin ładowania. Tutaj macie już instrukcję obsługi. Jeżeli chcecie zobaczyć, co jest w instrukcji obsługi, no to zapraszam Was do zobaczenia. Jeżeli chcecie przejść dalej, to kliknijcie w opisie na rozdział, który Was interesuje.
W pudełku mamy łańcuch zapasowy 8-calowy mini 1/4. Tutaj macie też z tyłu specyfikację, jakie są ząbki. Prowadnica 8-calowa zapasowa w zestawie. Olej już jest napełniony do zbiorniczka. Teraz trzeba będzie wlać ten olej. Tylko taki minus, który zauważyłem, to jest to, że jak skręciłem sobie ten korek, to zaczęło mi cieknąć po pile. Tylko że pytanie, czy korek jest nieszczelny, czy ja nie dokręciłem go do końca? Czas na przygotowanie pilarki do pracy. Zaraz sobie wyjdziemy na dwór i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Olej już jest napełniony. Walizeczka tak w pełnej okazałości oraz tak po otwarciu się prezentuje całość. Sprawdzanie poziomu baterii. Możemy sprawdzić, naciskając ten czerwony przycisk. Bateria jest pełna. Pilarka, przyznam fakt, trochę hałasuje, ale jak to mówią, mały, ale wariat. Z początku myślałem, że to jest taka zabawka i nie da się za bardzo tą pilarką zdziałać dużo, ale nie ma co się przejmować, naprawdę daje sobie radę. Jak i z gałęziami, tak i z drzewem. A tak wygląda w całej okazałości. Jest poręczna, lekka i można dużo zrobić na jednej całej baterii. Naprawdę aż się zdziwiłem. Cięcie gałęzi. Zaraz sobie zobaczycie, jak przebiegało cięcie gałęzi. Dodam fakt, że trzeba się nauczyć ciąć. Ja oczywiście uczę się przez całe życie. Dodam, że podczas zakończonych prac z cięciem gałęzi, jak i drzewa, pilarka miała dalej 100% na wyświetlaczu. To jest na duży plus. Pilarka dobrze radzi sobie z cięciem drzewa, nie było też żadnych problemów.
Pilarka również zetnie drzewo o średnicy 12 lub 13 cm średnicy. I przyszedł czas na podsumowanie cięcia. Jeżeli potrzebujecie lekkiej, sprawnej, mocnej pilarki do cięcia gałęzi lub drzewa, lub też dekorowania, przycinania, to ta pilarka jest dla Was. Także polecam i myślę, że naprawdę warto. Na plus, że bateria długo trzyma, na plus, że jest poręczna, minus to tam korek z korka zaczyna cieknąć olej, ale to błąd taki, że nie dokręciłem go do końca. Natomiast wy dajcie znać, co myślicie o takiej pilarce, czy byście wybrali jakąś inną. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli wam się podoba, zostawcie lajka do góry, zasubskrybujcie kanał po więcej takich lub podobnych recenzji, a ja tymczasem uciekam, trzymajcie się, cześć! No i jeszcze na koniec poszedłem z miarką zmierzyć średnicę drzewa, jaką pilarka potrafi ścinać.